Dzisiaj zagramy w Dead Rails, czyli w grę, która jest teraz bardzo popularna na Robloxie. I witamy serdecznie w gierce. Ja i Bacon będziemy odkrywać tą grę. Mamy tu jakiś trading post, idziemy tu zobaczyć, co tu jest. Okej, mamy złoto. Okej, to złoto możemy sobie sprzedać tutaj, z tego co wiem. I w tej grze chodzi o to, że wybucha jakiś wirus, a my mamy na niego lekarstwo i musimy go dostarczyć pociągiem. I tak, musimy iść kupić węgiel do tego pociągu, bo ten pociąg jest napędzany na węgiel. Węgiel jest najważniejszy w tej grze. Cyk, widzicie, dołożyliśmy węgla do pieca i wskaźnik paliwa wzrósł. O, co ty, chłopie, robisz? Ej, dobra, gość jest tu, ma niezłe przekminy, patrzcie. Czemu to ma służyć, przyjacielu? Nie rozumiem, ale dobra. Jedziemy, proszę państwa, ruszyliśmy, proszę państwa, w podróż, by ratować świat. Wow! Ale mnie wydupiło. Co to? Konie! O nie, wilki! Wilki nas gonią! Ej, dobra, mam sposób na nie, mam sposób. Ej, dobra, gościu jest, gościu jest dobry, gość jest dobry. Pał! Bierzemy wilki. O, o nie, on spalił wilka w piecu. Czy to daje paliwo? Wilki dają paliwo. God damn, zaraz cię spalę, bro. No widzicie, mapa trochę przypomina... Ej! Jakiś giga wilk nas goni, stary. Przyspiesz, przyspiesz. Ile przejechaliśmy? pięć i pół kilometra. Generalnie do przejechania jest osiemdziesiąt osiem kilometrów chyba, z tego co wiem. O, mamy jakiś przystanek. Czy będziemy tutaj stawać, panie konduktorze? Ja wyskakuję. Idę sprawdzić to. Oj! Zombie! O! Ła! Ej, szybki jest! Powaliłem go. Ła! Ej, dobra, mocne są te zombie. Oj! Bacon, nie! Sz, nie gin, proszę cię! Potrzebuję cię, nie! Gi, zginę, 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 zginę. O Boże, ale mam mało H P. Jeszcze noc. Jesus Christ. Do pociągu, no tak, ale trzeba coś zabrać. Do pociągu. Kurde, nie, nie, nie widzę nic. O Boże, podoba mi się nasza współpraca, ale prawie zginąłem, nie? O, stary, tam jest jakieś obozowisko, ale mamy za mało H P, żeby tam wjechać i jest noc. O, dojechaliśmy gdzieś. Do jakiegoś... To jest ten sam... O, hamuj! Dobra, wyhamowane. Kupiliśmy bandaż, bo ten bandaż, z tego co ja wiem, to może uleczyć kogoś z nas, jeżeli ktoś z nas umrze, nie? O, ale mamy mało paliwa, bro! Bro, nie mamy paliwa, jak my chcemy jechać dalej? What the hell? Co on kupił? Skąd on... What? What? I co z tym zrobisz? Napalisz tym w piecu, czy uzbroisz tym nasz pociąg? Zaufaj mi, jestem inżynierem. Yeah, pociąg uzbrojony, podoba mi się to. Teraz tylko trzeba jeszcze zebrać, daj spokój. <laughs> Dobry ziomek, ej. Dawaj tu gwizdkiem. Tak jest. O. Ej, zombie, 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 zombie. Oj! On umieją po drabinie wchodzić, shit! Dawaj go. Tak jest, dawaj go, spalimy go. Pek, będzie na opał, będzie na opał, chłop. Patrz. Patrz to. To trzeba myśleć. E, o, lolo, lolosie, co to? Kamera? E, uuu, posąg. Ten posąg będzie można sprzedać. Dobra, ruszamy dalej, baconie. Co ty robisz? Co ty masz za wizję, stary? What the hell? Co ty robisz? To nie są Simsy, stary. O nie, mamy kogoś na, na torach. Prawdopodobnie kogoś rozjadę. Ej, strzelają! Kowboje! O! Go! Chowaj się, baconie! Kurde, nic nie widzę przez tą blachę, co tu żeś położył. <gasps> Już noc, come on, przecież dopiero był dzień. Dobra, ale jedziemy, nie zatrzymujemy się. Dobra, nie jest źle. Skończyło nam się paliwo, ale jesteśmy blisko jednego domku i zaraz też drugiego, e, drugiej bazy. Więc dobra, poradzimy sobie, baconie, tak? My zawsze sobie poradzimy, pamiętaj.
Two seconds later.
O, o, okej. Świetnie, świetnie, świetnie. Mamy, mamy trochę rzeczy. Dobrze, abym ci przywalił z tej łopaty. Mogę? Nie, dobra, nie będę tego robił. Jesteśmy! Witamy, gdzie czerwony dywan? Oklaski, brawa. Ciekawe, ile dostaniemy za ten posąg. Co? Nie, no żart. pięć dolarów za to dostałem? O Boże. O Boże, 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 Bożenko, Bożenko. Wow! Ale to jest karabin, ale bym chciał to mieć. Jakbyśmy to mieli na pociągu, to o Jezu, byłby totalny rozpierdziel. A, nie stać nas na nic. Na żadną broń. Come on. dwadzieścia kilometrów, yeah! No nie gadaj. Nie gadaj, że noc. Koniec paliwa. O kurde. Musimy się schować. Stary, łopata w dłoń i próbujemy to przetrwać tą noc. Czuję się... Ła! Jezus Maria! O nie, zombie, zombie! Ej, no bij, stary, bij! Ła! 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 O nie! Kurde, brat zginął! Uratuję go! No nie! Zginąłem też! Witamy ponownie! Najlepsze duo na świecie. Dobra, uważaj, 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 uważaj. O, ale hit, ale dostał na bombę. Dobra, zanieś go, ja lutuję. O! O, lo, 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 lo. Dobra, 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 dobra. Biorę to, dynamitos. O, dynamitos, więcej dynamitos. O, ale tu będzie bomba zaraz skonstruowana. Jak tylko nas otoczą zombie, to się wysadzam. Co ja mam spalić? Dynamit, żebym włożył do pieca? Pff, co się stało? Czemu dynamit się rozpalił? O pochodnie chyba. Może nie jestem przeszkolony z dynamitu. Nie, dobrze, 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 dobrze. Przepraszam, szefie. Let's go! Ruszamy dalej, pozdobywamy ten świat, stary. Kurde! Ej! Wampir! Stary! A! Oh shit! Dawaj go! Dawaj, mamy go, mamy, zabijemy go, spalimy go. O, jest, jest. Opa, co tu jest? dwadzieścia trzy. <gasps> Perfect. Perfect! Oh my god! Teraz słuchaj, słuchaj się mnie lepiej, bo cię zastrzelę, chłopa, chłopaku. Elegancko, stary. Dobra, mamy w końcu jakąś broń. Możemy się bronić teraz, stary. Ja cię obronię, bejkonie. Nie pozwolę, żeby ci włos, żeby ci bacon z głowy spadł. Zaraz się pewnie zrobi noc. Nienawidzę nocy. Okej, dobra, mamy, mamy wioskę. Tutaj trzeba zlutować, bo tu jest na pewno dużo rzeczy, ale też dużo zombie, więc nie... O, bracie, ale tu jest zombie. To jest nie do zrobienia. O, stary. Leżysz.
Jedzie pociąg z daleka, on na nikogo nie czeka. Za mało paliwa. Chyba se jajca robisz. O shit! Au! Au! O! Sta- stan paliwa nie najlepszy, że tak powiem. Yy. O kurde, zombiak! Ajajaj, giń. Dobra, jest trochę paliwa, więc gites. Zebrałem też zombiaka of ko- O! Jezus Maria, skąd tu się wilk wziął? O shit, o shit! No nie! Co się wydarzyło? O nie! Ja pierdzielę, ale się odwaliło, stary, ja nie wierzę, ty! Uratuję cię. Dobra, nie, nie, teraz jadę, nie zatrzymuję się. Uratuję cię, bracie, Przy, serio, przysięgam, że nie bój się. Czemu masz rękę w piecu, ale dobra, nieważne. Jedziemy do najbliższego posterunku i tam cię uratuję. Dobra, coś trzeba sprzedać. Można sprzedać y, to? Proszę. What the hell? Co się stało z tym pistoletem? Dobra, kurde, mamy bandaż. Sprzedałem parę rzeczy, kupiłem bandaż, idziemy uratować naszego ziomka. Kurde, blaszka. Dobra, leczymy go, proszę państwa, leczymy Bacona. Wiekopomna chwila, wstawaj na nogi, wstawaj. Jak Jezus cię uratowałem, stary, dobrze. Jest, mamy go, mamy go ze sobą. Cześć. Pierwszy raz widzę taki budynek, więc ciekawe, co to może być. Wygląda to na jakąś kopalnię. O! Co jest z tym zombie nie tak? Dobra, mamy, o, ale mamy węgla, broski, człowieku, ale jest pięknie. Bum, ale mamy paliwa, bro, pełen bak. Kurde, bacon wypadł z pociągu, bacon wypadł z pociągu. O, wypadł, wypadł z to, o, dobra, jest misja. Wypadł mój ziomek z torów. O kurde, ty! Zmień mi! Kurde, giń! O, shit! Dobra, umrę. Umrę, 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 umrę. O, zginąłem! Uważaj! Ty, dwóch po niego biegnie! <laughs> Dobra, G G, no przegraliśmy. Czekaj, samoczynne ożywienie? Szybko, ożywiamy się. Czemu nie mogę podnieść broni? Czemu nie mogę podnieść broni? Kurde! Kurde! No nie mogę jej podnieść! Podnieść, kurde! No nie, no serio. Wow! Ale żeś zrobił zakupy, co z tym zrobisz, stary? Drut kolczasty, no dobrze, ciekawy pomysł, ciekawy pomysł. Tu postawił druty kolczaste, no elegancko, elegancko. I ruszyli, poszły konie po betonie i ruszyliśmy, co prawda w nocy, wjechaliśmy z posterunku, ale co z tego. I mamy kowboj, shit. Kowboje, to nie jest dobry znak. Cisza. Mm. Kowboj! Kowboj na nas leci, a! Nie! <laughs> O shit, strzela! Skacz! Bracie, skacz! Ruszamy! Kurde! Ty! Dobra! Dawaj, dawaj, dawaj! A! Nie! Jedź, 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 jedź! Szybko! Startuj! Jezus Maria, ty! Ale się udało! Kowboje! Kowboje! O, jest! Dawaj spluwę. Tych trzeba zanieść do, do szeryfa, do szeryfa z nimi. I chyba dostaniemy nagrodę u szeryfa za nich, tak mi się wydaje.
O, trzydzieści pięć do hajsu! Ole hajsu! Lecimy dalej, lecimy. <gasps> Wow! Co to jest? Co to jest, stary? Patrz, no, przecież to są działka, zastrzelą nas. Okej, dobra, zombiaki, spokojnie, z zombiakami sobie poradzimy. O, zombiaki strzelają! Dawaj ich! Paweł! Ładuję, ładuję, ładuję. Ale trafiliśmy w miejsce, dobre. Dobra, cyk, cyk. Leżysz. O nie, przyjaciela mi zabili. Dobra, spokojnie, mam to, mam to, mam to. Po coś kupowałem ten bandaż, tak? Giń. Giń. Ratujemy przyjaciela po raz drugi. Dobra, wstawaj i walcz. O, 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 ile rzeczy! Ale rzeczy, stary. Ty, biegną! Ej, dobra, to są zombiaki na koniach, co jest grane? Ty, co tu się dzieje, ty? Ale jazda. Kurde! Dobra, zabiliśmy go. O, jeszcze noc, genialnie. Genialnie. O, shit. Dobra, chyba umrę. Kurde, gincie wszyscy. Ty, genialny pomysł to był. Ja nic nie widzę, stary. Nie, zginąłem, nie. Dobra, niech poczeka do rana i niech mnie uratuje, proszę. Mamy ranę. Nie, no nie! Nie giń! Nie! Uważaj, bacon! Bacon, nie! Patrzcie to. To wszystko właśnie straciliśmy, nie? Bo umarliśmy. Nie.